Witajcie w dzisiejszym odcinku. Jest to już ósmy odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w Among Us w Robloxie. Dobra, lecimy z pierwszą rundą. Jak widzicie, jestem innocentem. Podgłośnie trochę. Dobra, lecę robić misję. Bo to jeżeli zrobimy misję, to wygrywamy. Albo jak przegłosujemy zdrajców. Albo jak zdrajcy przegłosują nas, to wtedy oni wygrywają. Dobra, hakuję. Dobra, lecę do kolejnego zadania. Kurde. Wyzwania. A, zaraz pobiegnę, bo tam chyba... Zrobię to i tam biegnę. Chyba że oni to rozbroją. Zbrójcie. Dobra, biegnę tam. Trzeba tam szybko dobiegnąć. Jeżeli ja będę tam sam, to udało im się na szczęście. Dobra, już tam biegłem. Idę zgłosić ciało. Napiszę im blask. Chyba on był, bo tam coś czarnego widziałem, jak ktoś przebiegał. Widziałem, jak tam coś, ktoś czarny przebiegał. Nie jestem pewny, ale chyba. Kurde! Czyli on nie był? Wygrali. Kto był? A ja myślałem, że to był ten czarny, bo widziałem tam czarny kolor, jak ktoś uciekał. Ale miałem pecha, bo mi się przewidziało. Dobra. Co tu jest? Uuu, pupi? Ale to jest fajne. O, Kitty. U, jestem kotem. Hmm, jeszcze co tu jest? To ile? Ile to kosztuje? Dobra, lecimy z kolejną rundą. Znowu jestem innocentem? Dobra, lecimy.
Dobra, idę to robić. Dobra, uda mi się? Zamknę to, żeby wam nie przeszkadzało. Mi to trochę przeszkadza. Ten niebieski jest podejrzany. Goni mnie, goni mnie, goni mnie. Muszę stamtąd uciekać. Bo on mnie chyba gonił. Nie wiem. Kurde, ja nic nie widzę, oni widzą. Dobra, lecę. Do, idę oświecić światła. Żółty podejrzany. Dobra, światło oświecone. Idę zobaczyć, czy ten niebieski z... Żółty jest trochę podejrzany, a ja zrobię to zadanie. Dobra, idę oświecić światło. Dobra, robi się. Power Tiagolas jest czysty. Dobra, on jest czysty. Na tysiąc procent. Chyba że znajdę tam ciało. Idę sprawdzić. Nie ma ciała, więc idę kolejne zadanie robić. Dobra, ja się będę z nim trzymać. W grupie jest zawsze jaśniej. Dobra, pójdę to zrobić. Bo mało zadań zostało, a ja muszę je zrobić, żebyśmy wygrali. Ale w ogóle nikt nie umarł. To jest podej... Dlaczego ktoś cały czas w te światła atakuje? Znaczy, jeżeli ktoś został pokonany, a my o tym nie wiemy, to by było możliwe. Dobra, robię te światła, żeby już były. Pokona mnie? Dobra, czyli on jest czysty, różowy i czarny jest czysty.
Kto mój? Napiszę jem yellow. Dobra, wygramy? Jest, wygraliśmy. Widzieliście, jak porobiłem tego żółtego? Zgłosiłem go, że to on jest. Bo wiedziałem, że tamci są czyści, więc tylko on został. To było na sił akcja. Dobra, zaraz będzie kolejna runda. Znowu Innocent? Dobra, lecimy z kolejną rundą. Ale mnie ciekawi, jak ktoś stworzył tą super gierkę na Roblox. Bo przecież, bo przecież to jest, to jest tak dobrze zrobione, że nawet moje ręce opadają. Że ręce opadają. Dobra, robię znowu komputer. Dobra, uda mi się? Nie, ja muszę biegnąć. Od tego życie zależy. Dobra, to idę szybko. Zrobię to zadanie jeszcze. O, to znalazł ciało. Nie wiem, kto jest im. Mi. Blue. Kurde, czemu ja? Czemu na mnie zagłosowali?
Ech. Zagłosowali na niewinnego. No ten żółty i niebieski byli. Bo od razu na mnie zagłosowali. Dobra, zrobię, zrobię sobie misję. Jako duch muszę zrobić wszystkie misje. O, tu jest misja. Najpewniej się pytacie, dlaczego mogę przechodzić przez ścianę. Ponieważ jak już cię pokonają, to możesz chodzić po ściana, przez ścianę, bo jesteś duchem. Dobra, lecę. Niebieski i żółty są. Nie, żółty i ten. O kurde, a ja widziałem, że żółty akurat żółty widziałem, ale że ten, to nie. Myślałem, że jest nim niebieski w drużynie. Dobra, lecimy z kolejną rundą, zaraz będzie. Jakie, mnie ciekawi, jaka jest ostatnia rzecz. Really? Uuu, żołnierz. Żołnierz to by było fajne, ale i tak te kocie uchy to by było fajne, ale te kocie eyes są do wytrzymania, bo są też fajne. One są fajne, dla, dla, dwie rzeczy, które mi się najbardziej... Trzy rzeczy. Niebieski kolor, uszy i ta kocia czapka. To są moje ulubione rzeczy, które mi się podobają w tej grze. Bo ja lubię być najbardziej niebieskim. I lubię mieć kocie uszy lub tamtą czapkę kocią, której i tak nie mam. Dobra, lecimy. Zrobiłem screenshota, bo nie wiem, czy z tego screenshota stawić, czy innego. Żółty. Nie. Pokonałem się? Dobra, czysty. Oni chodzą razem, więc... Ten żółty jest bardziej... Dobra. Napiszę, że g... Green and yellow.
Ten żółty jest podejrzany, bo nie wiem. No ten żółty maksymalnie by mógł być. Ale, a nie, to był wtedy różowy. Ja zrobi, napisałem, że to zielony, a on chodził... Czekaj, czy tam był różowy? Dobra, nie pamiętam, napisałem, że różowy. Napisałem, że zielony. Dobra, jak napisałem, że zielony, to znaczy, że zielony. Dobra, lecę z kolejną rzeczą. Jak widzicie, tutaj jest pierwszy serwer i go hakuję. Czarny antyróżowy. Tak, to był zielony. Czyli różowy był traitorem. Wiedziałem, że żółty i zieloni są innocentami. A Jagoda była czysta. Kurde, ale to było akurat dobre zagranie ze strony traitorów. Dobra, lecimy z kolejną rundą. Za trzy, dwa, jeden, zero. Znowu innocent. Ej, w sumie jak teraz będę cały czas impostor, to na pewno nagram, jak teraz cały czas będę innocentem, to na pewno wyjdzie z tego drugi odcinek, jak jestem impostorem. Zbyt dużo nas tu trochę, więc się trochę obawiam i odchodzę stąd. Ten jest podejrzany. Nie, ten musi być blue. Nie, on nie robi tego. No bo ja od niego uciekać muszę. Blue jest podejrzany i to bardzo. Biegnę do kolejnego zadania. No. No nie, on mnie goni. Uciekać trzeba. Dobra, idę w drugą stronę. Zostawił mnie na szczęście. Idę z nim, bo ufam mu. Ufam temu czarnemu, nie wiem dlaczego. Będę się trzymał z czarnym, bo wtedy nasze szanse na przetrwanie się zwiększą. Dobra, trzymam się. Biały idzie. Dobra. Trzymanie się, jestem jego ochroniarzem. Prywatnym. Dobra, lecimy.
Czy on jest czysty? Zielony! Nie. Zielony co porobił? No zielony. Nie napiszę im. Jest! Dobra robota. Nie! Green. Mhm. Tak. Zagłosujcie na zielonego. Dobra robota. Dobrze to zagrali. Jak go wygłosują, to znaczy, że został im chyba jeszcze jeden zdrajca. Lub dwa. On odszedł? E, on odszedł, czyli teraz Jagoda odpadnie. Nie, Jagoda jest czysta. Moim zdaniem... Hmm. Hmm. Nie, Jagoda jest. Jagoda. Jagoda. Dobra, ja wiem, że jest Jagoda, bo tylko... Bo ten czarny jest na pewno czysty. Żółty, żółty może być. I on też. Dobra, nie wiem kto. Dobra, nie wiem kto idzie robić zadania. Widzicie, jaką mam prędkość? Dobra, robię to. Zadanie. By im pomóc. Przyda im się moja pomoc. To najpewniej. Dobra, lecę kolejny robić. Jagoda jest na tysiąc procent. Dobra, już ta Jagoda. Co? Tutaj się nie da przejść? A, dobra. Biegnę tu. Robię to zadanie. I lecę po kolejne i to moje już ostatnie. Zróbcie wszystkie zadania. Bo wygramy. No dobra. Już nie mam. Ej, co? Mogę tędy przejść? No. Czyli to jest wzajemne przejście dla impostora. Dobra, na kogo głosują? Na kogo zagłosujecie?
Co? Dlaczego on chce nas zagłosować? On na siebie zagłosował? On wie. Jagoda jest impostorem, a oni głosują na niego. I... No Jagoda, głosuj. No i nie zrobię emergency meetingu. Dobra. Ja już nie mam zadań. Ej, czekajcie, to jest przejście dla impostora, mam rozumieć? Hmm. Ten impostor ma super grę, on może sobie stąd iść i tu być. Ale co mu to da w sumie? Gdzie jest... Gdzie, gdzie, gdzie jest ostatnia osoba jakaś? Ma zadanie? Będę ją śledził. Ostatnie zadanie, co ona ma? Jest! Wiedziałem, że Jagoda. Mm, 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 mm. Wiedziałem, że Jagoda. Mm, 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 mm. Dobra, lecimy z ostatnią już rundą. Z ostatnią rundą. Ej, nie da się skakać, kurde. A o co chodzi z Premium Colors? Że chyba mogę wybrać kolor, to ja bym sobie wziął niebieski, jakbym to kupił, ale nie zrobię tego. Dobra, lecimy. No i oczywiście, dobra, lecimy z ostatnią rundą. Jestem inocentem, dobra. Idę robić zadania, jak najszybciej się da. Jagoda, Jagoda nie umie grać jako impostor, więc o nią się nie boję. Czy mnie pokona? Gdzie jeszcze są jakieś zadania? Dobra, idę do zadania najbliższego.
Tędy pójdę dla bezpieczeństwa, ale tędy się nie da. Ja tej mapy nie znam, dlatego się mylę. Ciekawe, czy kolejna mapa zostanie dodana. Jeżeli zostanie, to ją oczywiście wam pokażę. I nie znajdź mnie. Kto zgłosił Emergency Meeting? Hmm. No kto może być? Dobra, dam też. Wszyscy głosują. Trwa wojna. Dobra, dasz głos ten? Grasz głos zielony? Bo nikt, bo nie przegłosujemy nikogo. Dobra, idę zrobić Emergency Meeting. Nie, nie zrobię Emergency Meeting, bo mogą... A jak oni zrobią teraz dwa kile, to przegraliśmy ogólnie. <sighs> Nie wiem, czy robić, czy nie. Dobra, będę śledził czerwonego. Będzie? Dobra. Zrobię to. Eee, brown. Brown. Dobra, zagłosują? Wygramy? Dobra, lecimy. Zobaczymy, czy wygraliśmy, czy przegraliśmy. Bo widziałem, że on otwierał wenta. To było oczywiste, że on jest. No i zobaczmy.
Dobra, kto został jeszcze? Nie wiem, ale jeden impostor przegłosowany przeze mnie. Będę śledził. Nie. Czerwony. Dobra. Czerwony. Red. Red. Dobra, wygraliśmy. Ma dwa głosy. No, on nawet głosować chyba nie umie. Dobra, wygraliśmy. Lecimy. Jestem pewny, że wygraliśmy. Please, bądź impostorem. Jest! Wygraliśmy. Hm. Dobrze, że ja wtedy uciekłem, bo on by mógł mnie załatwić i do nich pójść i załatwić i by wygrał. Dobra, więc w dzisiejszym odcinku byłoby na tyle. Do widzenia.